15 jedziemy wszyscy na wyjazd kolego, pełna mobilizacja, ciśniemy na całego, nie pozwól wyzwać klubu naszego kochanego, przyjedziemy, połamiemy ciebie, ty konińska ściero. No bo mniej niż zero, jesteście kurwa warci, my gotowi zawsze zwarci, KKS szybko was skarci, jesteśmy uparci, możecie odmawiać pacierz i to nie jedyna rzecz, której cioto odmawiacie. My idziemy po awans, a wy szybko spadacie, my mamy twarde pięści, wy macie obsrane gacie, ciągle się pogrążacie, jedziemy całą bandą, banda świrów leci z nami, jesteśmy jedną armią, do piękna całe gardło wybucha jak dynamit. Znów śpiew z oklaskami, KKS, jesteśmy z wami. Wygracie z lamusami i pokażcie charakter. Macie gryźć murawę, no i wygrać tą walkę. Mamy głowę twarde, bo jesteśmy pojebani. Keksa jazda z kurwami, dniami i nocami. Chuligański Kalisz, jedziemy do Konina, wjeżdżamy na sektor, by wydzierać ryja. Wielka rodzina do twojego miasta wjeżdża i zapamiętaj sobie, że wyjazd to rzecz święta. Żywa legenda i nie liczy się zysk. Jeśli jesteś fanatykiem, no to musisz tam być. Bez wyjątku wszyscy on tour, kaliska klika, zapach jointów. Naszych wrogów mamy na celownikach. Kto rządzi w Kaliszu? Weź się głupio nie pytaj. Naszą pasją jest piłka, trójkolorowy dżihad. Jeden krok w tył i na zawsze kurwa znikasz. Witaj w świecie, gdzie z górnika szczur tylko się kitra. To codzienna bitwa, którą KKS wygrywa. Albo jesteś z nami, albo szarga na twa ksywa. Mocna ofensywa, zapierdalamy wszędzie, gdzie mecze swe rozgrywa drużyna w kaliskim herbie. A was w końcu będzie KKS mym orężem. Domem mym śródmieście od dzieciaka wspieram keksę. Pierdolę resztę wrogów, niech złapie was depresja. Kopać będziemy was wrogu, a wy jak psy na klęczkach. To wielkopolska bestia, która sieje terror. Wygrywamy to na pewno w blasku rad cały sektor.